Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten.
Czy tak się stanie? Zobaczymy. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na mecz dwóch drużyn w ramach Liga Portugal. Famalicão zmierzy się z FC Porto.
FC Porto weszło w te rozgrywki lepiej niż spodziewali się fani tego zespołu. To pierwsze spotkanie zdecydowanie im wyszło. Mają to, co chcieli osiągnąć. Te 3 punkty nikogo nie zaskoczyły. Czas dziś potwierdzić dobrą formę.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Przed nami pierwsza jedenastka Porto. Spójrzmy. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
No to zaczęło się. Nkunku. Nie może chybić! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądza losów meczu, ale zrobili krok w odpowiednią stronę. Jeśli utrzymają kurs, powinni tu zwyciężyć.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Skutecznie teraz broni piłkę. Może coś być z tego podania. Uwaga, będzie szansa bramkowa. I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Po tym golu jest 1-1. Christopher Nkunku. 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 Przy piłce Nkunku. Uwaga! Może strzelać! Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Głęboko w pole karne zagrywa. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Teraz może być groźnie.
Lembramos que a máquina de pagamento da Sul do Parque de Estacionamento se encontra avariada.
Ależ ważna interwencja! Niewiele brakowało, a ta akcja mogła zakończyć się golem.
O pagamento deve ser efetuado na recepção antes de se deslocar para o veículo. Obrigado.
Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. I z rogu teraz Nkunku. Na pewno chciał zagrać inaczej. Broni. Takimi strzałami nie zagrożą.
Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Od napastnika oczekujemy więcej. Realizator pokazuje nam niezbyt imponujące liczby.
Jakby przechodził obok meczu. Dużo.
Substituição para o Porto.
Rozległ się gwizdek.
Sai número 17, Issam Jebali.
Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
E entra número 70, Gonçalo Borges.
Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za aptekarskim sędziowaniem.
Postanowił strzelać. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Nkunku. Mówiło się o tym, pisało, a teraz mamy wreszcie potwierdzenie. Iñaki Williams przeszedł do Tottenhamu.
Tomku, czasem do stworzenia mocnej ekipy brakuje jednego elementu. Czas pokaże, czy on się nim stanie. Na pewno będzie dla nich poważnym wzmocnieniem.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Teraz, czy dobrze to wykończy? Gol! I dzięki temu prowadzą!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
FC Porto rozpoczęło grę. Teraz musi szukać wyrównującej bramki. Nkunku. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Oj, prosta strata. Nkunku. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Uwaga, będzie szansa bramkowa. I bramka! Udało się! Wyciąga swoją drużynę z tarapatów. Znowu mamy remis.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jak? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Po wyrównującym golu mamy 2-2.
Gol do Porto. Número 70, Gonçalo Borges.
Ależ teraz pięknie zagranie na dobieg. Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności.
Sai número 18
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
e entra número 20, Gustavo Sá.
10 minut do końca tego meczu. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Ale na razie nic z tego nie będzie. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Na dobieg, górą, z wyczuciem.
Teraz może być groźnie. To musi być gol! Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Jan Bednarek. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. Nkunku. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Ależ teraz interwencja w tej sytuacji sam na sam. Byłoby po meczu.
A tak nadal mamy tu remis dzięki świetnemu zachowaniu w bramce.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Spotkanie dobiegło końca. Na tablicy wyników remis.
Tak to z remisami bywa. Nikt nie jest całkiem zadowolony. Na pewno nie faworyt na papierze, który chciał 6 punktów, a ma 4. Ale to dopiero początek. Nie warto wyciągać pochopnych wniosków.
Just a couple of questions for you. No further questions, thanks.